Tak na szybko chcę Wam pokazać, co sobie kupiłam dzisiaj w lumpeksie. I tutaj mamy taką serwetkę. Tutaj jest druga serwetka. Dzisiaj rzeczy były po 7,99 za sztukę. Wczoraj była dostawa. Wczoraj były po 8,99. Ale ja zazwyczaj na dostawę nie chodzę, bo wtedy jest pełno ludzi. Te serweteczki będą idealne pod moje bibeloty. Kupiłam sobie też taką piękną poszewkę w róże. Śliczna jest. Ona ma chyba rozmiar 45 na 45. Bardzo ładna. Kupiłam sobie taką piękną torebkę. Będę ją nosiła latem. Tutaj jest jedna komora. Śliczna. Taki etniczny wzór. Kupiłam też torbę Conversa, która ma jeszcze metkę. Ma różne kieszonki. Tam jest w środku jedna komora. Taki wzór z butami. Bardzo fajna. A z ciuchów mam taką bluzkę z dzianiny, która ma tutaj o takie guziczki. Bardzo fajna, wygląda jak nowa. Mam taki fajny, szeroki sweter. O, zapinany na jeden guzik. Będzie idealny na spacery z Haurusiem. Tutaj myślałam, że jest więcej wełny, a jest tylko 15% wełny. Reszta to akryl. No ale dobrze, że chociaż jest to 15% wełny. No i właśnie jak znalazł na pójście na spacerek z Haurusiem albo do lasu. No i tutaj płaszcz, który ma 80% wełny. Jest idealny na mnie. Kiedyś go przymierzę. Najpierw muszę go wyprać, trochę tych dziadów z niego zebrać i się pokażę. 80% wełny. Płaszcz za 7 zł. 8, przepraszam.